GYMBEAM. Dobra energia dla każdego sportu.
You and I, you and I.
Fit Dieta, pudełkowa dieta dla każdego. Zamów teraz.
Justyna Wojciechowska, T V Reklama, obok mnie Gracjan Szadziński. Cześć.
Hej, cześć.
Jesteśmy chwilę po konferencji. Jak wrażenia?
Dziwne ogólnie, myślałem, że lepiej sobie poradzę, jak mam być szczery, ale wiadomo, gdzieś tam to jest tylko konferencja, jestem dinozaurem tutaj i zdaję sobie sprawę z tego, że gdzieś tam dużo ludzi tego, tego nie zrozumie, ale konferencja się ode mnie odbija, jakby czekam na moment też, w którym będę mógł wyrzucić z siebie wszystko. Już tam dużo we nie siedzi, jakby no, nie ukrywajmy, no wiadomo, we mnie to tam emocji nie budzi, nie jakby no, nie dziwi mnie to, nie szokuje i tak dalej, ale to gdzieś tam jakby z tyłu głowy tam siedzi i będę czekał na to, żeby tam móc się odpalić. I myślę, że wszystko jakby ukierunkowałem już odpowiednio, więc czekam po prostu na sobotę i tyle, no.
Czy zaskoczyły cię jakieś słowa bądź zachowania Natana i Adriana Ciosa?
Szczerze mówiąc, myślałem, że coś lepszego na mnie wymyślą, no bo e, rozumiem, że tam okej, użyłem sobie kiedyś, no wszyscy się zdradzają, imprezują co tydzień i liczą to od weekendu do weekendu. E, myślę, że coś lepszego na mnie wymyślą, bo nie wiem, też popełniłem jakieś tam błędy, myślałem, że coś tam się może dokopią, nie wiem, coś tam sobie zostawią, coś tam może gdzieś wynaleźli, albo jakieś przeróbki chociaż zrobili, a tu nic, zero. No może coś, może, może coś w środę będzie, bo mówili, że coś tam na mnie gdzieś tam mają, więc może środa będzie jakaś tam ciekawsza, czekam, czekam.
Adrian Cios powiedział, że gdyby nie walenie konia, <laughs> to nie, byś tutaj nie zaistniał, nie miałbyś tej walki.
Tak może być, tak może być, oczywiście.
Jak się właśnie do tego odniesiesz?
Mm. Myślę, że tutaj jakby mimo tego, że to jest cios, to mogę się tutaj z nim zgodzić, bo jakby nie patrzeć, no to przysięgam wam, byłem kiedyś mocno dobity tym wszystkim, naprawdę, nie, nie chciałem wychodzić z ulicy, nie, nie chciałem wychodzić z domu na ulicę. Siedziałem w swoim samochodzie pod swoim lokalem, widziałem, jak ludzie pokazywałem, pokazują sobie y, filmiki moje, pokazywałem palce na mnie, śmieją się, y, tam sobie wszędzie widziałem komentarze, co chwilę ktoś do mnie dzwoni, że jakiś filmik, zrób coś z tym, co ja mogę z tym zrobić, jak już tego nie zatrzymam. Y, więc ogólnie
Czy cofnąłbyś właśnie to, co ro- zrobiłeś dla świętego spokoju?
to ma swoje plusy i minusy, ale ogólnie myślę, że dzisiaj na przestrzeni jakby kilku już lat, bo ludzie o tym pamiętają dalej, myślę, że więcej na tym zyskałem niż straciłem, bo nie mam się czego wstydzić kompletnie, mało co jakby jestem w stanie wyprowadzić z równowagi. Yy, dużo przejrzałem. Yy, zrobię to fajnie też sobie naturalność od moich znajomych, bo pamiętam, że moi znajomi, yy, wiem którzy, wysyłali moje filmiki na WhatsAppie wszystkim. Wszystkim. Więc ogólnie tak, tak.
Twoi znajomi, tak?
No tacy nie bliscy wiadomo, nie? Gdzieś tam jakby bliscy gdzieś tam przy mnie zostali, tak? Była nawet wtedy jedna... Była wtedy jedna...
Przepraszam, że wam przerywam. Ja się tu obroną zajmuję. Nikola ci da do mnie numer telefonu. Jak pójdziesz, cyknij mi, że to twój numer tylko, dobra? Ja do ciebie zadzwonię, ci później wszystko powiem.
Okej. Jest, jest okej, jest okej, dam radę, spokojnie.
Trzymaj się na razie.
Siema. Yy, Yy, Dostałem kilka lekcji, jakby no nie, nie będę tutaj robić siebie jakieś tam, nie wiem, weterana, czy tam nie wiadomo kogo, ale myślę, że to mi finalnie tam jakby więcej dało niż odjęło, bo yy, nie, nie zrobię tego nigdy w życiu ani razu, do tego stopnia jakby teraz już jakby mm, mam tego całkiem inne podejście, nawet przysięgam wam, mimo tego, że gdzieś tam jakby mógłbym, to nie piszę, tylko się z kompletnie kurwa z... Tyle.
Nitrozyniak na swoim live'ie powiedział, że nie panujesz nad swoim psem, że pogryzł innego psa, czyli jego kolegę psa. Ile jest w tym prawdy?
Powiem wam tak, jest debilem skończonym, bo obraża też swojego kolegę, bo ten kolega, z którym się pogryzł mój pies, to jest jego trener, czy tam były trener, nie wiem. Ja z kolegą szedłem sobie na spacer i mia- mieli kagańce, ale już się w jakiś stopniu tam zakumplowali, te, z, zakolegowały te psy. No i uznaliśmy, że możemy zdjąć ten kaganiec, więc ogólnie jak spuściliśmy kaganiec, to są dwa pitbulle. Mój pies jest naprawdę kochanym bydlaczkiem. Jemu jak się patrzy w oczy, to jest takie cudowne, nieskazitelne zwierzę. W ogóle on jak patrzy, to ci jest taką miłością w ogóle. Nic tego pisać, naprawdę, nie? To było tak, że one się już polubiły, te psy, no i spuściłem ich bez kagańca, gdzieś tam zaczęliśmy, spojrzałem, to jest to, co mnie gdzieś tam jak to zgubiło, spojrzałem w telefon i psy się nagle szczepiły i zaczęły na siebie gryźć, więc jest, nie to jesteś debilem skończonym, bo krytykujesz psa swojego, w ogóle pies to jest, nie wiem czy wiesz, stworzenie, które kocha właściciela bardziej niż siebie. On zaczęli, on, on by, on by, ja wiem, że jestem tego pewien, że za, mnie, za mną w ogień skoczył i by oczy komuś wydrapał za mnie ten pies, życie by za mnie oddano, oddano naprawdę i moim zdaniem bardziej powinno się bać ludzi niż psów. I on, krytykując psa, mówiąc to swoim widzom, dziwię się, że w ogóle jakikolwiek ma, robi z siebie największego idiota, nie? Bo ktoś to zna psy, ktoś to wie, że pitbull to tak naprawdę nie jest tak do końca zły pies, tylko trzeba po prostu wiedzieć, jak go wychować. Robi z siebie największego idiota, jakiego w ogóle mógł robić. Nie? I ciesz się, że ten pies ciebie teraz nie widzi, bo by cię nie? Ten pies tak, tak naprawdę nie rusza takich ciot jak ty, tylko on po prostu dobiera się do ich nogi, łapie ich i, i nic więcej, nie? I pies by cię, to on sobie wyczuwa takie słabe jednostki. Nawet kiedyś było tak, że u nas na biurze w pracy, gdzie jestem ambasadorem, robić tak, że było, rano była odprawa, to spuszczałem go ze smyczy w kagańcu oczywiście, żeby nie było, bo zaraz będzie fala hejtu. On wbiegał pod stół, łapał nas, najsłabszą jednostkę i on go i wtedy już wiedziałem, że ta osoba nie, nie będzie robiła wyników i rzeczywiście tak było. Więc ogólnie ten pies ma taki radar na takich jak on i y, on też mnie nie zna jakby osobiście, wiadomo, i więc nie wiem dlaczego też jakby ma do mnie podejście takie, że jestem troglodytą, więc myślę, że zagadałbym go w każdym możliwym temacie. Wiadomo, może się nad, nad czymś znać lepiej niż ja, ale tą wypowiedzią moim zdaniem udowodni, że jest skończonym idiotą. Jak można w ogóle mówić, że pies jest groźny? Tacy ludzie jak ja, dla takich jak on, są troglodytami, gdzie dla swój jestem swój, dla swój jestem, dla swoich jestem swój, przysięgam wam. Za swoich jest, jest w stanie oddać, pomóc, zawsze swoich ciągnąłem do góry. Zawsze ktoś jest przy mnie, nie pozwalałem mu upaść, podnosiłem go, bez, bezinteresownie to robiłem. A pies dla takich jak on jest też jakby groźny, no bo to jest Chciałbym, żeby ludzie mieli te cechy, które ma, mają psy. Ja chcę być sam, ale psa chcę mieć, tyle.
Powiedział, że powinieneś tutaj mm, zaprowadzić go do behawiorysty, e, że miałeś to zrobić, tak? Miałeś iść z nim do behawiorysty, ale zasugerował, że pewnie i tak tego nie zrobisz, że pewnie do tej pory tego nie zrobiłeś.
Powiem wam coś dla swojej ciekawości, bo jakby zdałem sobie za zadanie, jestem osobą, która lubi sobie szukać wyzwania. Dałem sobie za zadanie, że yy, ciekaw jestem, co mi behawiorysta powie o tym psie, czego ja na przykład nie wiem, bo szukałem jakby, co tym psem kieruje, kiedy jest zły, na co mu pozwalać. Jako ciekawostkę powiem, że ten pies jest do tego stopnia, jakby trzeba uważać na, nad nim, co nim rządzi, nad tym, do tego stopnia trzeba czuwać nad tym psem i mieć jakby na, na niego, nad nim kontrolę, że on nawet jak wychodzi na spacer i on wychodzi na ten spacer jako pierwszy, to on uważa, że on prowadzi mnie i on już mnie, mnie słucha. I trzeba cały czas jakby, jakby niwelować jego taką, taką próbę dominacji. I ogólnie behawiorysta, który był, to wytłumaczył mi, że pierwszą rzecz, którą zrobiłem z tym psem po pierwszej sekundzie, jak go zobaczyłem, to zrobiłem najlepsze, co mogłem zrobić. Więc ogólnie behawiorysta tylko stwierdził przekonanie, że wszystko to, co ja robię, robię dobrze. Więc ogólnie i nawet dzisiaj ten pies jest u weterynarza, bo zostawiłem go swojej, swojej takiej bliskiej znajomej, która chodzi do mnie na treningi personalne. I ona powiedziała, że, że, że weterynarz powiedział, że to jest bardzo emocjonalny pies, bardzo kochany, bardzo dobry, ma wszystko zdrowe bardzo, jest zadbany, waży tyle, ile powinien ważyć, jest cudowny, kochanym pieskiem. I przysięgam wam, że mm, no miałem taki etap, że sobie myślałem, jakieś kurde Gacek, warto było mieć jakby kogoś bliższego, tak? No i uznałem, że ma, mając psa nie potrzebuję nikogo kompletnie.
Przejdę teraz do Denisa Załęckiego, ponieważ on walczył jakiś czas temu z twoimi oponentami, z Natanem Marconiem i z Adrianem Ciosem. Jak byś ocenił tą walkę?
Jeżeli chodzi o ten incydent, za który został sfaulowany, to rozumiem go w stu procentach i jakby tutaj nie każdy potrafi, może utrzymać emocje, to akurat rozumiem. Moim zdaniem gdzieś tam jakby, mm, jakby to wytłumaczyć, nie ma nic kompletnie do Denisa, mimo tego, że mieliśmy mieć, nie będziemy mieć, nie wiem jak to będzie, zobaczymy, mieliśmy mieć walkę, to ja wiem, że prędzej bym się z nim dogadał niż z nimi. I to jest taki, nic do niego nie mam kompletnie, żeby nie było, nie, nie umiem robić jakichś tam sztucznych, sztucznych gdzieś tam jakby dymów, nie wiem, kogoś tam krytykować, no nie lubię tak po prostu, nie? A ich po prostu nie lubię naturalnie, to, to jakby samo wychodzi. Więc ogólnie moim zdaniem jakby tutaj rozegrał to bardzo źle, bo z nimi powinno się robić całkiem inaczej. Yy, moim zdaniem ja tych błędów po prostu nie popełnię i tyle, nie? A mam coś, co yy, jak tłumaczyć, yy, jestem zmęczony.
Mam coś, co powinien... Mam swoją broń, tak o, tyle. On jej jeszcze nie ma, moim zdaniem kiedyś może ją mieć.
Przed nami Wigilia. E, czy przyjąłbyś Natana Marconia bądź e, tutaj e, Denisa Załęckiego e, do siebie na Wigilię?
No niby to jest... No dałeś, dałeś mi naprawdę fajne pytanie, bo niby to jest dzień, w którym powinien przyjąć wszystkich, ale jakby no mówię, ja będę sobie pewnie spędzał ten dzień sam, więc włączam telefon i tyle. Zero. Nie, z nikim nie chcę spędzać, z nikim. O, z psem będę, z psem.
Jeśli chodzi właśnie o twojego psa, jeszcze zapytam. E, mam wrażenie, że on, on jest dla ciebie bardzo ważny, chyba najważniejszy. Jeśli chodzi o na przykład twoje partnerki życiowe, czy one mają z tym problem, że ty masz taki dobry kontakt z, ze swoim psem?
Na chwilę obecną spotkałem się z taką jedną dziewczyną, to jakby no zawsze był problem, pamiętam, że jak wchodziłem do domu, no to yy, wchodziłem do domu i pamiętam, że zawsze był problem o to, że ja pierwsze co to leciałem do psa i się witałem z psem, przytulałem się, w ogóle ona leżała i czekała i była straszna. Ogólnie no niestety ten pies jest dla... No tak, ale niestety ten pies jest bardzo ważny i tak dalej, jakby no wiem, że nie wiem, czy kiedyś będzie partnerka, która jakby no ma, ma takie cechy jak ten pies i to jest tak, to jest trzydzieści dziewięć kilo najszczerszego, najkochańszego mięska świata, przysięgam wam. No nie wiem jak to opisać, no to jest ten pies, taki mój pies jakby na poważnie i no, no nie jestem w stanie go opisać, no to jest cudowny, cudowny jest ten pies po prostu, no.
Dlaczego nie ma go dzisiaj z nami?
No bo jakby no byłem na jednej konferencji i ten pies ma lęk separacyjny i jakby jest osoba, która chodzi tam na treningi personalne i ta osoba jest strasznie zajarana tym psem. Zawsze jak jest trening, to ona mi pyta, czy będzie pies, czy będzie pies, czy będzie pies. On mówi, że będzie, bo jest wszędzie ze mną. No i ogólnie postanowiłem sobie, że teraz jakby konferencję sobie tam powiedzmy troszkę inaczej, skupię się na nim, bo zawsze muszę gdzieś tam patrzeć na niego kątem oka i nie mogę się na tym skupić. Dam go w bezpieczne ręce, gdzieś tam jakby on sobie będzie spał i tak dalej. Zostały właśnie zdjęcia z tego pieska, pokażę może z ciekawości. No i ogólnie ten piesek jest pod opieką, jest bezpieczny. Nie wiem dlaczego telefon się jakby wyłącza i w ogóle nic nie działa. Bo z pełną wiadomo.
Zaciął się.
No tak. O, piesek tak, czeka na mnie. I powiedz mi teraz, jak patrz mu w oczy, nie, czy widzisz niebezpiecznego psa? To jest dziecko. Tylko w ciele bestii i trzeba wiedzieć co nikiego, nic więcej, nie? I powiedz mi teraz, Nitrozyniak, czy ten pies jest niebezpieczny? On na mnie czeka i tęskni. Jesteś debilem skończonym, nie? Jak możesz mu sądzić, że taki pies jest bezpieczny?
Ludzie są niebezpieczni, ale ty tego nigdy nie zrozumiesz, bo jesteś rozpieszczony. Słuchajcie, ktoś mnie o to zapytał o to, jakby, yy, co sądzę o tym, że Nitro jakiś tam powiedział, że pamiętam z jakiejś tam jednej walki, gdzie, ucie gdzie uciekał, czy klepał, nie pamiętam, na pewno gdzieś tam został, ale nie pamiętam tego nijak. Co sądzę o tym, że on yy, mógłby ze mną walczyć i wygrał ze mną w pierwszej rundzie, więc spacyfikowałem tą odpowiedź po prostu i powiedziałem krótko, co myślę i tyle. I on się gdzieś tam odpalił i gdzieś tam pisze jakieś tam swoje wypociny. I powiedział taką, taką idiotyczną wiadomość na temat psa, gdzie ludzie, w ogóle jest taki portal M M A kropka P L i widziałem tam, tam ktoś o tym napisał, że on mnie gdzieś tam wyzwał i ludzie wszyscy go cisną tam, że jest debilem skończonym, że na co, po co on się w ogóle sadzi, jak on jest na liście tak naprawdę. No wiadomo, że ja nie rozwiązuję wszystkiego gdzieś tam pięściami, nie jestem tego tak jak wszyscy myślą, a nie będę się z tego tłumaczyć, tam niech każdy myśli co sobie, sobie co tam chce, nie dbam o to kompletnie w ogóle. No ale ogólnie yy, nawet jeszcze taką wypowiedź dał, bo może kiedyś przyjdzie czas na weryfikację go i tyle, nie? Może mój piesek będzie miał w końcu coś dla pociechy, a taka, no ale bardzo miłą, a mój piesek lubi takich.
To wszystko z mojej strony. Dziękuję.
Dziękuję. Miłego.